Witam serdecznie, Lech Pilarski. Dzisiaj o Witoldzie Pileckim. W tym roku mamy 120. rocznicę jego urodzin. O losach naszego bohatera opowie dyrektor Muzeum Dom Rodziny Pileckich w Ostrowi Mazowieckiej, pan Karol Madaj. Witam pana.
Dzień dobry, witam.
To może zaczniemy od miejsca urodzenia Witolda Pileckiego, bo jest strasznie niespotykane, zaskakujące, bowiem urodził się w Karelii.
Tak, urodził się w Rosji, w Ołońcu, czyli na dalekiej północy. Kto wie, może stąd też ta jego twardość pochodziła, że w takim zimnym klimacie przyszedł na świat. No, był synem nie tyle zesłańców, bo to jego dziadek był zesłany na Syberię za udział w powstaniu styczniowym, natomiast jego rodzice po prostu byli takimi emigrantami, byli prześladowani w Polsce pod zaborami, w związku z tym tam jego ojciec został leśnikiem właśnie w Karelii, w Ołońcu i tam pracował. Także to była taka emigracja polska, natomiast o bardzo silnych tradycjach niepodległościowych, także Witold Pilecki po tym wschodnim swoim pochodzeniu no, odziedziczył może bardziej taki akcent kresowy, natomiast był oczywiście w 100% przywiązany do Polski.
No a potem w latach młodzieńczych to pierwsza wojna światowa, no i również przenosiny w inne miejsca.
No tak, Witold Pilecki wiele razy w swoim życiu zmieniał miejsce zamieszkania. Faktycznie wtedy wychowywał się w Wilnie. Tam był uczniem w gimnazjum, tam był związany z ruchem harcerskim. Tam też wstąpił do oddziałów samoobrony, które przejęły w mieście władzę. Tam też walczył z bolszewikami, także tam jego przygoda również ułańska się zaczęła u legendarnego przywódcy Łupaszki, nie tego Łupaszki z II wojny światowej, ale rotmistrza Jerzego Dąbrowskiego. Także w 20 roku jeszcze miał okazję bronić Warszawy i to jest, można powiedzieć, pierwszy jego epizod związany z Warszawą, który potem obronę Warszawy jeszcze powtórzy w czasie Powstania Warszawskiego choćby.
No i co po wojnie polsko-bolszewickiej?
Po wojnie polsko-bolszewickiej wraca do Wilna, kończy tam szkołę. To są ciekawe czasy, bo Wiemy z innych życiorysów, tak, że często byli tacy, którzy gdzieś nie zdają matury, czy przerywają naukę, idą na wojnę, potem wracają często w mundurach jako już sprawdzeni dowódcy, tak jak Lis Kula, a żeby dokończyć edukację. I tak samo Witold Pilecki. I wiemy, że na zbiórki harcerskie, które tam organizuje też w Orle, przychodzą jego koledzy właśnie w mundurach swoich pułków. I sytuacja, potem rozpoczyna studia plastyczne na miejscowym uniwersytecie. Tutaj niestety trudna sytuacja materialna rodziny zmusza go do przerwania nauki i osiada, odzyskuje wynajęty przez ojca majątek w Sukurczach. No i tutaj rozpoczyna się taki jego etap ziemiański, powiedzmy, tak? No bo on jest z pochodzenia przecież z rodziny ziemiańskiej. Sam o sobie mówi w tym okresie życia, że zajął się rolnictwem i jest po prostu rolnikiem, chociaż no, wiadomo, że to jest taki trochę skrót myślowy w jego ustach. I tam też poznaje Marię Ostrowską, czyli swoją przyszłą żonę, która pochodzi z Ostrowi Mazowieckiej, natomiast tam niedaleko uczy w szkole jako nauczycielka i poznają się i ślub biorą w 1931 roku w Ostrowi Mazowieckiej. I tutaj jakby Witold Pilecki, jego historia zaczyna się w pewnym sensie łączyć z tym miastem. To nie jest jego rodzinne miasto, co mogłoby sugerować nazwa muzeum Dom Rodziny Pileckich, bo to jest dom rodzinny Ostrowskich, czyli dom rodzinny żony Witolda Pileckiego, Marii. No ale z oczywistych powodów trudno by było zrobić muzeum w Ołońcu, czy też w białoruskich w tej chwili Sukurczach, gdzie już też nic nie pozostało. Także takim kolejnym miastem jest właśnie Ostrów Mazowiecka i to, co tam się wydarzyło. Bo po ślubie dalej mieszkają Witold i Maria Pileccy, dalej mieszkają w Sukurczach. Tam rodzi się Andrzej Pilecki, tam się rodzi Zofia Pilecka. Oboje są z nami, żyją i można ich wielokrotnie oglądać i słuchać. Także tam Witold Pilecki też jest w pułku, w 26. Pułku Ułanów Wielkopolskich, jest rezerwistą, jest oficerem rezerwowym. Zakłada też właśnie spółdzielnie rolnicze, zakłada oddziały Krakusów. No różne ma tam zaangażowania, bardzo, bardzo ciekawe. Natomiast ta jego historia wydaje się, że zaczyna się tutaj. Mogłoby powiedzieć, że taki 38-letni Witold już spoczywa, no w pewnym sensie te jego burzliwe dzieje można by uznać za zakończone, natomiast mobilizacja 29 sierpnia i przerywają jakby tą jego idyllę, powiedzmy, to jego życie w takim spokojnym ziemiańskim majątku w Sukurczach. Rozpoczyna się za chwilę druga wojna światowa. No i właśnie z tej historii najbardziej znamy Witolda Pileckiego. Tak? Ona się tak naprawdę, takie mam podejrzenie, że ona się zaczyna, że taki Witold Pilecki, jakiego znamy, rodzi się gdzieś na początku września, kiedy jego 19. Dywizja Piechoty tam służy w szwadronie kawalerii, jest dowódcą plutonu. Około 6 września zostaje ta dywizja rozbita przez dwie dywizje czołgów, dwie dywizje pancerne niemieckie. I Witold Pilecki na swoim zresztą ulubionym koniu, na bajce, tam służy. Ta jego klacz ginie pod ostrzałem. Pilecki schowany za nią ocalał. Po raz pierwszy ocalał w czasie tej wojny, ale nie po raz ostatni, bo takich sytuacji będzie jeszcze więcej. I sam wspomina w swoich pamiętnikach, że tam właśnie, kiedy ten ostrzał trwał, kiedy on był schowany za ciałem swojego konia, składała przysięgę. I mówi, że ta przysięga była trudniejsza od wszystkich innych przysiąg, które miał w życiu. I Pilecki nie mówi, jaka to była przysięga, natomiast no, można się domyślać, i tak badacze się domyślają, że ta przysięga dotyczyła tego, że będzie walczył do czasu, kiedy Polska będzie wolna. I tutaj, tam wtedy na początku kampanii wrześniowej, jeżeli to jest słuszne przypuszczenie, no to rodzi się ta motywacja, która potem kieruje Witoldem przez te kolejne lata wojny i po wojnie, kiedy Polska jest jeszcze pod okupacją czy dominacją sowiecką. Bo Witold Pilecki po wojnie obronnej 1939 roku wstępuje jedzie pierwsze kroki w ogóle swoje kieruje właśnie do Ostrowi Mazowieckiej. Ma zamiar tam się spotkać z żoną i z dziećmi. Wie, że jest, no już Sowieci wchodzą od wschodu i zajmują Sukurcze i Maria wie, że Maria Pilecka z dziećmi też będzie się do Ostrowi Mazowieckiej kierowała. Także tutaj Witold przybywa do Ostrowi po to, żeby poczekać na Marię. To się nie udaje. Maria jeszcze nie dociera, więc Witold Pilecki udaje się do Warszawy i tam jest jednym z współzałożycieli Tajnej Armii Polskiej, jednej z pierwszych organizacji, wojskowych organizacji konspiracyjnych, które powstają właśnie po to, żeby no, doprowadzić do wolności Polskę i żeby walczyć o niepodległość, także zbrojnie i szykować się do powstania. Także w tej organizacji Witold działa, a następnie działa, czy jest orędownikiem połączenia tej Tajnej Armii Polskiej z ZWZ, czyli Związkiem Walki Zbrojnej, czyli z tym, co największą organizacją konspiracyjną podległą rządowi w Londynie. No i tutaj około właśnie czerwca 40 roku, kiedy już właśnie taki rozkaz Grot-Rowecki wydaje, żeby takie rozmowy prowadzić, żeby Związek Walki Zbrojnej takie rozmowy prowadził i również Tajna Armia Polska, przynajmniej Witold Pilecki jest orędownikiem tego połączenia. Nie wszyscy w Tajnej Armii Polskiej byli zwolennikami takiego zjednoczenia, z czego potem, jak twierdzą badacze, mogły wyniknąć no, ten najsłynniejszy rozkaz, czyli żeby udać się do Auschwitz, do obozu, który dopiero co powstał, do obozu, do którego trafiło już kilku kolegów z konspiracji Witolda Pileckiego i żeby tam zinfiltrować ten obóz i żeby tam stworzyć siatkę konspiracyjną. Także ten rozkaz Witold Pilecki dobrowolnie przyjmuje, daje się złapać w łapance na warszawskim Żoliborzu. Także robi to całkowicie świadomie i Marii Eleonorze Ostrowskiej, przepraszam, Eleonorze Ostrowskiej, która jest właścicielką mieszkania, w którym spotyka się Tajna Armia Polska, to jest jego szwagierka. Przekazuje informację, proszę przekaż, że zadanie zostało wykonane, że rozkaz został wykonany. No i Witold Pilecki aresztowany dostaje się do Auschwitz, które to jeszcze Auschwitz jest obozem dla Polaków głównie, no bo to jest rok 40, czyli tutaj nie mamy jeszcze w ogóle przez półtora roku jeszcze nie będzie Auschwitz, KL Auschwitz-Birkenau, czyli tego drugiego obozu, który służył do obozu zagłady, który służył eksterminacji Żydów przede wszystkim. I ten pierwszy obóz KL Auschwitz, właśnie Witold Pilecki no, trafia do niego, musi się zorientować w ogóle jak to wygląda, tak, to jest przecież piekło na ziemi. On sam pisze w swoim raporcie, że wydaje mu się, że mogło się wydawać, że jest w jakimś domu wariatów albo że to jest w ogóle nierealne to, co się tam odbywa. No i w tych warunkach, które znamy przecież z wielu, z wielu przekazów, z wielu relacji, Witold Pilecki nie tylko przeżywa, no bo na tym się skupiają więźniowie, tak, jest po prostu ekstremalnie trudno przetrwać. Te racje żywnościowe, które są obliczone na śmierć z głodu, ta ciężka, wyczerpująca praca, ciągłe bicie, tortury, które tam spotykały więźniów, powodowały, że więźniowie głównie byli skoncentrowani na tym, żeby przeżyć. Natomiast Witold Pilecki tutaj nie tylko przeżywa, ale też tworzy siatkę konspiracyjną, słynne piątki Pileckiego, zorganizowane właśnie w ten sposób, żeby więźniowie nawzajem się nie znali, tak żeby to jest no, taka konspiracyjna metoda, którą Witold Pilecki znał i z konspiracji wcześniej, z harcerstwa. I tą metodą włącza do konspiracji w obozie Auschwitz. Około 800 osób przystępuje do konspiracji i są gotowi do tego, żeby z jednej strony w przypadku powstania, do którego Witold Pilecki dążył, stanąć na czele bloków obozowych i dowodzić powstaniem, czyli to była taka jakby kadrowa organizacja wojskowa. No a oprócz tego zbierali informacje wywiadowcze o działaniu obozu, o tym, jaka jest sytuacja, czyli wykonywał rozkaz, który otrzymał od swoich przełożonych i te informacje były przekazywane. I to są z kolei te słynne raporty Pileckiego. To nie był jeden tylko raport, ale to było kilka raportów. Początkowo przekazywane ustnie przez więźniów, którzy czy to wychodzili z obozu, czy uciekali. Natomiast potem Witold Pilecki, kiedy sam ucieka z obozu po wielu dniach, mówi, że 900 dni tego piekła przeżył, natomiast stwierdza, że już jakby ta jego misja, zagrożenie jest dekonspiracją zbyt duże, postanawia uciec z obozu. No i to jest jedna z tych brawurowych ucieczek.
która no powoduje, że Witold Pilecki znajduje się na wolności, spotyka się z prawdziwym Tomaszem Serafińskim, bo oczywiście jako konspirator Witold Pilecki przyjmował bardzo wiele tożsamości. W obozie występował jako Tomasz Serafiński. Spotyka się z prawdziwym Tomaszem Serafińskim zupełnie przypadkiem. No i tam u niego sporządza pierwszy raport, który trafia do AK. Chce Witold Pilecki spowodować, żeby Armia Krajowa zaatakowała obóz, a żeby alianci go zbombardowali. Natomiast no, tutaj alianci nie widzą takiej możliwości. Tak naprawdę nie byłoby to prawdopodobnie skuteczne, bo te naloty, które były prowadzone, nie pozwalały na trafienie w komory gazowe czy w tą całą infrastrukturę obozu Auschwitz. Natomiast ta Armia Krajowa też była zbyt słaba, żeby tak duży obóz zaatakować i żeby mieć tutaj szansę na zwycięstwo. Także alianci po prostu dążyli do jak najszybszego zakończenia wojny, co było dla Witolda rozczarowaniem, no bo liczył na to, że te informacje, które zdobył z takim narażeniem życia on i jego koledzy, no w jakiś sposób przyczynią się w szybszy sposób do wyzwolenia obozu. Także no tutaj Pilecki trafia z czasem do Warszawy. Jest
Musimy tutaj, panie Karolu, przyspieszyć naszą narrację, bo czas jest nieubłagany.
okej.
Życiorys pana Witolda Pileckiego jest tak bogaty, że skupianie się na szczegółach zajęłoby nam chyba całą noc, żeby to precyzyjnie i dokładnie opowiedzieć.
Dobra.
Po ucieczce z obozu trafia do Warszawy, potem jest powstanie warszawskie, ale teraz skupmy się na tym okresie już powojennym, kiedy to życie Witolda Pileckiego zostało zakończone w bardzo tragicznych okolicznościach.
No tak, na polecenie, takie były rozkazy od generała Andersa, którego był żołnierzem na tamtym etapie, prowadzi taką misję wywiadowczą w Polsce w PRL-u, tak? Zbiera informacje na temat działań komunistów, no i zostaje zaaresztowany.
Toczy się przeciw niemu proces i sam Pilecki pisze, że te słynne słowa, że to Oświęcim to była igraszka w porównaniu z tym, co zgotowali mu komuniści. No i taka zbrodnia sądowa, ten proces sądowy kończy się ostatecznie skazaniem go na karę śmierci pod zarzutami częściowo całkowicie zmyślonymi. I ten wyrok zostaje wykonany i tak naprawdę nie wiemy do dzisiaj, gdzie spoczywa ciało Witolda Pileckiego, ponieważ komuniści chcieli tak ukryć jego, znaczy wymazać jego bohaterstwo i ukryć jego też zwłoki, także do dzisiaj są one poszukiwane i tak naprawdę do 1989 roku wszystkie te informacje na temat Pileckiego podlegały cenzurze i dopiero w wolnej Polsce Witold Pilecki zostaje, no właśnie, z jednej strony rehabilitowany, ten wyrok zostaje unieważniony, potem zostaje odznaczony, czy awansowany nawet na pułkownika, także stąd takie czasem zamieszanie, czy to jest rotmistrz, czy tak jak Państwo powiedzieli, pułkownik. No słusznie, bo tak jest w istocie, natomiast pamiętamy o nim jako o rotmistrzu kawalerii.
Dlaczego w pana opinii właśnie na Witoldzie Pileckim wykonano karę śmierci, bo w jego grupie to się stało tylko wobec jednej osoby?
No, czemu był tak szczególnie znienawidzony? No są różne są przypuszczenia. No, niektórzy myślą, że to Cyrankiewicz, który był wtedy premierem, miał jakiś w tym swój udział, bo wcześniej był w obozie Auschwitz też w konspiracji, ale bardziej tej PPS-owskiej. No trudno powiedzieć. Na pewno to jeszcze wymaga, tak jak i zresztą cały życiorys Pileckiego jest nieźle opisany, ale wciąż mamy takie karty, które wymagają zbadania. Wydaje się, że po prostu to jego bohaterstwo było tak
Wielkie, nie bójmy się tego słowa.
wielkie, że po prostu komuniści się go najbardziej bali.
Wyrok na pułkowniku Pileckim został wykonany w maju 1948 roku, ale co możemy obejrzeć w Muzeum Domu Rodziny Pileckich w Ostrowi Mazowieckiej, chociaż jeszcze nie do końca obejrzeć, bo muzeum jest cały czas w organizacji.
Tak, muzeum, możemy obejrzeć muzeum, możemy obejrzeć ogród. Muzeum mieści się w domu, tak jak mówiłem, Marii Ostrowskiej, czyli w rodzinnym domu Ostrowskich.
w miejscowości, gdzie Witold Pilecki brał ślub, także ten kościół też można obejrzeć. Także poza ogrodem, w którym zresztą odbywała się sesja właśnie ślubna, przedślubna, zdjęciowa Witolda i Marii, możemy oglądać piękną architekturę na razie tego domu wyremontowanego i dobudowanej do niego części. Natomiast już jesienią będzie można, mam nadzieję, zobaczyć wystawę stałą, w której będzie trzech bohaterów, czyli tak jak nazwa wskazuje, rodzina Pileckich, to głównie mamy na myśli tutaj Witolda Pileckiego i Marię Ostrowską. Każde z nich będzie miało poświęcone oddzielną jakby część tej ekspozycji.
Ekspozycji
Tak, a trzecim bohaterem będzie miasto Ostrów Mazowiecka, jego historia, ten cały kontekst pokażemy miasta w czasie II wojny światowej i na jego przykładzie pokażemy w ogóle historię okupacji i historię zagłady Żydów z jednej strony, historię konspiracji polskiej, historię ofiar II wojny światowej i to będzie tłem dla tej historii o Witoldzie i Marii. Także będzie to też unikatowe muzeum pod tym względem, że chyba jako pierwsi opowiemy to bardzo z takiej rodzinnej, intymnej perspektywy. Oddamy głos rodzinie i pokażemy Witolda Pileckiego też właśnie jako człowieka rodzinnego, tak, że tego człowieka, którego myśli przez cały ten czas wojny właśnie ku Ostrowi Mazowieckiej biegły, no bo tam mieszkała przez cały okres wojny i do jego śmierci jego żona z dziećmi, także Witold Pilecki tam wracał, czy to myślami, kiedy był w Auschwitz, czy to fizycznie, kiedy tylko mógł, żeby ich nie narażać, ale starał się tam też ich odwiedzać, czy też spotykał się z dziećmi w Warszawie.
jego żona. A zatem czekamy teraz na otwarcie muzeum i zaprosimy wtedy wszystkich naszych słuchaczy do Ostrowi Mazowieckiej.
Ale
A dzisiaj o życiu i działalności pułkownika Witolda Pileckiego opowiadał Karol Madaj, dyrektor Muzeum Dom Rodziny Pileckich w Ostrowi Mazowieckiej. Dziękuję za spotkanie. Lech Pilarski, do usłyszenia.